Mali sportowcy z dębickiej ósemki już nie mogą doczekać się finału tej inwestycji. Trwa budowa sali gimnastycznej. W nowej hali uczniowie będą mogli grać w koszykówkę, piłkę ręczną, piłkę siatkową i tenisa ziemnego. W planach również zaplecze socjalno-sanitarne, pomieszczenia dydaktyczne oraz przewiązka. Prace rozpoczęły się od wykonania fundamentów. Kolejne etapy już niebawem. Finał planowany jest na kwiecień dwa tysiące dwudziestego czwartego roku.
Trwa budowa sali gimnastycznej z salami dydaktycznymi. Obiekt będzie podzielony na dwie części, gdzie będzie część sportowa i gdzie druga część, gdzie będą pobierać naukę uczniowie tamtejszej szkoły. Mury pomału pną się do góry. Myślę, że pogoda sprzyja i to widać gołym okiem postępujące prace. Ten budynek wcześniejszy, który tam był przyjęty po kółku rolniczym, on jednak odbiega od standardów. W następnym roku szkolnym dwa dwadzieścia trzy na dwadzieścia cztery młodzież będzie spokojnie pobierać tam naukę i ćwiczyć, bo to jest ważne w rozwoju naszej młodzieży.
Budowa sali gimnastycznej w Szkole Podstawowej numer osiem imienia Jana Pawła drugiego w Dębicy wyniesie ponad cztery i pół miliona złotych. Zadanie jest realizowane dzięki dotacji z Polskiego Ładu. Dofinansowanie opiewa na ponad trzy miliony złotych.